Dzień dobry, witam serdecznie w mojej zielonej pasji i zapraszam na takie, postaram się w miarę szybkie oprowadzanko. Chciałam pokazać, co nam się tutaj pozmieniało. Na ściance jest niewielka zmiana, kto ma bystre oko, to wychwyci. Tak, tutaj posadziłam swoje Epipremnum Golden Photos, które ostatnio ukorzeniałam. Już poszło do doniczusi, w osłoneczkę, którą też sama robiłam. Yy, a zaraz pokażę, gdzie się podział Aeschynanthus, gdyż stwierdziłam, że chyba, żeby się lepiej wybarwiał, to mu będzie lepiej. No pożyjemy, zobaczymy. Roślinki mają się całkiem nieźle, w miarę ładnie rosną, jedynie maranty te u góry Lemon Lime i Tricolor Fascinator troszeczkę mi jakoś coś chorują. One od zawsze mi chorowały, aczkolwiek ta tutaj kerczowana, czy, czy jak tam się to wymawia, no pięknie, pięknie zaczęła rosnąć. Z początku po przesadzeniu było ciężko. Ku mojemu zdziwieniu kalatea, jedyna, która mi się uchowała i która żyje do tej pory, no ma się super ładnie. Pnącza rozrastają się, zaczynam je już prowadzić po tych moich gałązkach. Chciałam pokazać też, co dzisiaj synowi wymyśliłam u jego bazylego. Zrobiłam taką mu, że otworzę, gdzie lepiej widać, ozdobę z moich gałęzi, żeby chłopakowi tutaj było fajnie, tak bardziej nieco zielono. Cześć, zaprezentuj się. Oczywiście ten pienik to też jest moja pamiątka rodzinna, z, to jest korzeń z winogrona od rodziców. Zamknę, ponieważ kotek jest w domu. I tutaj drugą gałązkę bazylemu zrobiłam, taką dzisiaj ukręciłam. No, synowi się bardzo spodobało. Wzięłam mu wysoko te listki, bo się bałam, żeby przypadkiem nie skubnął, bo to są sztuczne oczywiście, gdyż nie może zjadać nieodpowiednich rzeczy. I teraz mąż mnie chyba zamorduje. Dostawiłam trzeci regał. Te dwa przesunęłam, bo już się nie mieściłam. Tutaj też już uszczupliłam kącika. Ten matecznik yy, geranium, po prostu się zastanawiam, albo go jeszcze potnę i korzenie troszeczkę, bryłę korzeniową uszczuplę i nowej ziemi dodam, albo no wywędruję stąd, ponieważ mam nowe sadzonki już ładnie ukorzenione. Co tu u nas słychać? Czas chyba będzie zacząć pikować yy, koleusy. Chociaż czekam, aż jeszcze te liście właściwe wypuszczą, bo to są dopiero liścienie, chociaż takie ładne, duże są. No nie wiem, zastanawiam się.
Tutaj ładnie zaczynają właśnie listki właściwe serduszka już wypuszczać jeżóweczki, ale jeszcze dosadziłam im, dosiałam znaczy się, bo jakoś tak słabo wykiełkowały. Stwierdziłam, że może za słabo były zestratyfikowane. Teraz po tych mrozach wzięłam z tej Green Pink jeszcze, dorzuciłam tu nasionek, zobaczymy. I dosypałam też werbeny patagońskiej po tych mrozach teraz. Może ruszy coś, bo do tej pory nic. Nie widzę szpinaku malabarskiego. Ktoś mnie się pytał, skąd te nasionka pozyskiwałam. Ja tam wrzuciłam w komentarz, że z nasiona, nasienny, nasiona kropka p l, coś takiego. No i muszę przyznać, że koleusy pięknie. Hoje na razie póki co nic, no ale hojom to się nie dziwię, nawet taki eksperyment nie liczyłam, że wykiełkują, no może wykiełkują, zobaczymy, ale tutaj szpinak malabarski zero, nic. Zobaczymy właśnie jak pierwiosnki, ponieważ specjalnie regał dostawiłam dla pierwiosnków. To są te z tego nasiona, nasienny kropka p l, jakoś coś takiego. I tutaj mam też jeszcze, tu są te księżycowe wysiane. Tu są księżycowe. Na, na razie jest tutaj troszkę tak przez te dwie donice zacienione, ale chcę, żeby one się dobrze ukorzeniły. Tutaj jest światło, więc no póki nie są to roślinki wyrośnięte, to na razie mogą tak stać. Później to zdejmę, będzie więcej światła. To jest okno południowe, także nie jest źle. I tutaj są właśnie dwie palety, te, które wysiewałam już z Wami, tych pierwiosnków. Jeszcze jedne pierwiosnki mi idą, ale coś idą, idą, dojść nie mogą. W sensie nasionka. No zobaczymy, czy te zaczną kiełkować. Już okres takiej jakby stratyfikacji przeszły w tunelu, te wszystkie najgorsze takie mrozy nawet można powiedzieć przestały tam. Zobaczymy. Tutaj jest ten Aeschynanthus marmurkowy. Yy, on ma takie piękne pod spodem liście. On mi tam strasznie jakoś tak słabo rósł. Stwierdziłam, że więcej światła mu dam. No i na razie, na razie tak tutaj sobie wygląda. No i dzisiaj przesadziłam, wymieniłam znaczy się ziemię z tej ostatniej właśnie kompozycji pelargoniowej. Także już jestem na bieżąco, wszystkie pelargonie są poprzesadzane. No i to są moje te siewki babysie. Proszę bardzo, jak pięknie rosną. O, tutaj coś jeszcze, jakieś inne nasionko wykiełkowało i tutaj też jakaś trawka. Proszę bardzo, czas będzie niedługo te podwójne rozsadzać, bo tym pozwolę troszkę, niech tam nabiorą turgoru większego.
Także tak to wygląda. Tu na dole jest las pelargoniowo-geraniowy. Tam są jeszcze takie szczepki podosadzane. Chyba jedna się nie ukorzeni, bo widzę, że taka klapnięta. Tutaj mamy las koleusowy. Tak. No i czego ja ostatnio nie pokazywałam? Proszę bardzo, moje kaladium, te zimu, które zimowałam w garażu. Kilka cebul wyleciało. Chyba ze dwie czy trzy cebule zgniły, ale proszę, te co się zostały, tu, tu. Tutaj to są na środku te dwie mm, alokazje. Ale tu kaladium. Tu, o, jaki ładny byczek kaladium. Tutaj jest chyba łyso. Tutaj jest coś łyso. No i tak czekam, kiedy zaczną do handlu być puszczane cebule, bulwy kaladium, bo na razie obserwuję, jakoś nie widzę. To bym sobie ze dwie dosadziła, żeby tak gęściej było. I będę miała taką kompozycję. I ku mojemu zaskoczeniu, bo ostatnio tu zaglądałam i nic nie widziałam, no w tej donicy nadal chyba nic nie widzę, ale tutaj, proszę bardzo, wychylają się yy, no, szczawik. Szczawik zaczyna się pokazywać. Tak patrzę, czy tu coś widać, czy coś mi jakiś kiełek przyhaczy. Nie, nic nie czuję. No tutaj jeden, jeden wyszedł, tak? Pięknie. No cieszę się, bo już zaczęłam się martwić. Yy, tutaj wysiałam wczoraj. Yy, też takiego miksa sobie nasion zebrałam z jeżóweczki. Z innych po prostu jeżóweczek. Taki miks, bo chcę sobie takie poletko jeżówkowe zrobić. I jeszcze idzie mi miks nasion jeżówek, bo te to nie jestem pewna, czy, czy wzejdą, bo to takie marne były te nasionka. Ale idą mi nasionka jeżówek, także nie jest źle. Mm, tutaj już widzę, ukorzeniło się nawet, proszę bardzo, idzie listek, tak? Gałązka yy, mojego reanimowanego Epiphyllum chrysocardium, tak? Ta hojka, zerknijmy sobie, czy coś z tego będzie, czy nie. No jest ten stożek wzrostu, jest, ale powiem szczerze, że słabo. Tutaj mamy kurkumę. Nie wiem, jak tutaj zerknąć na tą kurkumkę. O, zaczyna się zielenić. Do tej pory były białe. Teraz są już łebki zielone. O, proszę bardzo.
Bardzo powoli jakoś tak do tego życia się budzi, ale się budzi. Tutaj jest trzykrotka, taka, wzięłam ją, pocięłam, pocięłam na szczepki, na sadzonki, to ten mój gratis. No i zaczyna rosnąć, zaczyna rosnąć. Tu w moich wysiewach chyba zaczyna mi kiełkować, tak, yy, żeniszek meksykański, tak. Żeniszek meksykański zaczyna kiełkować. Jezu, nasiałam go jak las. Wysiałam. A tu co my mamy? A, tu są te floksy Drummonda. Tu i tu, te takie gwiazdkowe. No i yy, właśnie, doczytałam się, że one lubią zacienienia i nie wiem, czy ich nie przykryję. Że lubią kiełkować w zacienieniu. A tutaj mamy... A, gazanię. No to gazani jeszcze nie widać, żeniszek już startuje. Cóż ja tutaj jeszcze posiadam? Tu są te moje trzykrotki pocięte. Tu jedną widziałam, że <laughs> zaczyna kwitnąć szalona. O, właśnie tutaj, tak. Troszkę się powyciągały, mimo że tu jest okno południowe. Proszę bardzo, mój piękny filodendron. Tak. Babyś wypuścił listka. Oczywiście miał problem z wyjściem i się ro- rozdarł. No ale idzie już kolejny, także jestem przeszczęśliwa. No i tutaj jest ten, ale też jeszcze, jeszcze babyś. Właśnie nie wiem, dlaczego on taki, to wygląda mi na jakby żerował tu wciornastek, ale ja tutaj żadnych nic więcej nie widziałam. Nie wiem, jakiś taki brzydki ten liść wyszedł. To jest Warszewiczy, on będzie ogromny. I ma być taki właśnie cytrynkowy. Nie wiem, strasznie brzydki ten liść wyszedł. No, nie jest jakiś ani rdzewiaty, ani pogryziony, tylko takich pęcherzy mi dostał jakichś. Ktoś się zna, niech mi powie, co jemu tu dolega, bo nie wiem, naprawdę nie wiem. No i ta moja nieszczęsna, o, proszę bardzo, śmietnikowy yy, kroton <laughs> śmietnikowy puszcza, rośnie. I co tutaj jeszcze mam? Dwa majeranki rosną sobie, tak, ładnie. Ta moja nieszczęsna surfinia. O Boże, powiedziałam, nigdy więcej surfinii nie będę wysiewała. Bo to po prostu taka drobnica, że nawet nie wiem, jak to teraz rozsadzić, jak to popikować. Co to z tego będzie, nie mam pojęcia.
Chcę zerknąć. Up. Czy tutaj coś, kolczurka jakaś nowa wychodzi? Nowa nie wychodzi. Czy dichondra coś kiełkuje? Na razie nic nie widzę. Tu się dalej roślinki ukorzeniają. Ale proszę bardzo, to jest ta, która strzeliła, ta kolczurka. Proszę. Pierwsza, która wyszła. Zaraz jej dam podporę i niech się już pnie. Jest w dużo większą doniczkę posadzona i mam zamiar ją trzymać w domu jako pnącze. Sobie tak wymyśliłam. Zobaczymy. No i tak to tutaj wygląda. A jeszcze, co chciałam Wam pokazać, to jak nie można w ogrodzie popracować. Nie powiem, żebym się nudziła, ale spełniam jakieś swoje artystyczne fantazje. I wczoraj coś takiego z mchu stworzyłam. O, ciu, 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 mamusia i, i jej dzidziuś, i tu jeszcze ptaszek. I dzisiaj tak myślę, albo jutro zrobię sobie tak do ptaszka kwokę. Mam koszyczki, zrobię im gniazdko. Także już takim wiosennym, prawie że świątecznym akcentem chcę zakończyć i wszystkich Was serdecznie pozdrowić. Do zobaczenia w kolejnej Zielonej Pasji.